Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Payday dwa. Moi drodzy, kolejna misja, tym razem chciałbym wam zaprezentować misję, która nazywa się The Bomb Forest. Misję The Bomb Forest można rozgrywać tylko i wyłącznie na jeden sposób. Można rozgrywać tę misję na głośno, nie ma możliwości rozgrywać e, na cicho. Powiem wam szczerze, że misja The Bomb Forest jest jedną, myślę, z trudniejszych misji, jeśli chodzi o rozpracowanie tego terenu. Z tego względu, że mamy teren otwarty, tak, tak, tak naprawdę nie ma się gdzie schować, ostrzeliwani jesteśmy z każdej strony, do tego jeszcze e, przeszkadzają nam snajperzy, tak, rozstawieni gdzieś tam po, po brzegach tej mapy, e, którzy naprawdę mogą nam nieźle, e, mogą nam, nam nieźle z ich broni dosadzić. Także łatwo nie będzie. Jeśli chodzi o poziom trudności Death Wish, e, misja jest naprawdę bardzo trudna, to trzeba sobie śmiało powiedzieć, ale myślę, że we dwójkę, w trójkę sobie tą misję bez problemu e, wykonamy. Działam, moi drodzy, oczywiście na poziomie trudności Overkill, czyli przedostatnim z poziomów trudności, jaki mamy dostępny w grze Payday dwa. Misję rozgrywam z dwoma graczami, misję rozgrywam z graczem Rutek, misję rozgrywam z graczem Damian. Także ja tutaj się jeszcze łączę za chwilkę z chłopakami i myślę, że możemy zaczynać. Preplanning, moi drodzy, sobie jeszcze wyjaśnimy przed rozpoczęciem misji, z tego względu, że preplanning mamy dość rozbudowany, tak? Jest tam kilka rzeczy, które, które możemy, o których możemy zdecydować przed rozpoczęciem i myślę, że tych kilka rzeczy warto sobie na samym początku opracować, tak? Czy tam uzgodnić między graczami, jeśli gramy w komunikacji, czy wybrać samemu, jeśli próbujemy tę misję zrobić samemu, ponieważ naprawdę niektóre rzeczy w preplanningu są o wiele prostsze. Także, moi drodzy, gramy z dwoma graczami, graczem Damian, siema Damian, i graczem Rutek, siema.
No siema.
Cześć.
No to co, zaczynamy? Gotowi jesteście?
Tak.
Oto w takim razie możemy zaczynać. E, moi drodzy, jeśli gramy w komunikacji, oczywiście najlepiej e, rozgrywając czy tą misję, czy jakąkolwiek misję rozgrywamy e, na głośno, warto, żeby pozostałe osoby też podzieliły się jakoś e, swoimi, e, swoimi dodatkami e, do inwentory, tak? Żeby jedna osoba miała, miała amunicję, druga miała medbagi. Powiem wam szczerze i wam się przyznam, że przed nagraniem nie ustaliłem tego z chłopakami, ale zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Moi drodzy, wyszło idealnie. Wyszło idealnie, mimo że nie było to ustalone. Zwróćcie uwagę, Damian ma dwie apteczki, także jest świetnie i Mik, e, gracz Rutek ma dodatkowo dwie amunicje. Ja oczywiście gram pod Dodge'a, czternaście First Aid Kitów, wchodzimy sobie jeszcze w preplanning, opracujemy sobie preplanning. No i słuchajcie, to co przede wszystkim, to na co przede wszystkim warto zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o escape plan, mamy trzy możliwości escape'a. Mamy boat escape, mamy plane escape i helicopter escape. Boat escape jest, jest miejscem, w którym, e, który mamy dokładnie tutaj na starcie, bo tutaj zaczynamy w tym miejscu i w tym miejscu będziemy musieli dotrzeć z łupami. O co w tej misji chodzi? Głównie w tej misji chodzi o to, że docieramy oczywiście do tych wagonów. Wagony mamy rozstawione na, losowych miejscach. W jednym z tych wagonów, które mam tutaj oznaczone, znajduje się bomba. Nie wiemy, w którym wagonie. Ten wagon będziemy musieli znaleźć. Celem naszym jest dotarcie przede wszystkim do tych bomb. Pobranie, pobranie lutu, tak, łupu, wzięcie tego łupu i dotarcie na escape. Jeśli mamy escape domyślny, czyli boat escape, musielibyśmy tak naprawdę przechodzić przez całą długość, e, długość mapy, aż dotrzemy z powrotem do miejsca, z którego zaczynamy. Jeśli wybierzemy plane escape, co będzie nas kosztowało e, około, już nie pamiętam ile punktów, ale tam chyba około sześciu punktów, bo każdy musiałby to wybrać.
My associate
Mamy escape'a tutaj na tej drodze, musimy ściąć drzewa, tak, i tutaj dokładnie wyląduje samolot, dzięki któremu możemy, mamy troszkę bliżej, tak, nie musimy już między tymi górami iść. I mamy jeszcze trzeci escape, jest to escape helikopter i ten escape sobie teraz weźmiemy. Escape helikopter polega na tym, że helikopter nam przylatuje dokładnie mniej więcej w ten punkt. Mniej więcej w ten punkt, bo oczywiście to miejsce może się różnić. W każdym razie jedno jest pewne, że ten punkt jest punktem najbliższym, jeśli chodzi o, o ucieczkę. Także weźmiemy sobie w tym wypadku helikopter escape. Wejdźcie, wejdźcie tam chłopaki sobie jeszcze w escape plan, bo macie niezmienione. Helikopter escape daje nam, zabiera nam tak dokładnie osiem punktów. Mamy dziesięć punktów dostępnych, które możemy wykorzystać w preplanningu. Jeśli wybieramy helikopter, jest on najdroższy, więc osiem punktów tak naprawdę mamy w plecy. Przy tym wyborze warto byłoby albo sobie postawić jeszcze jakiś ammo doktor Buga. Jeśli nam z kolei już to nie będzie potrzebne, możemy sobie opóźnić alarm o trzydzieści sekund. Możemy sobie również wybrać, tylko tak teraz patrzę, myślę, że dobrym sposobem będzie wybranie sobie dodatkowo
It will come in. My chosen associate will go to great lengths to shield these criminals.
i drabinki, i crowbara, czyli łoma, tak? Jeśli to sobie wybieramy, mamy to od razu dostępne przy starcie. Od razu na starcie sobie możemy pobrać i drabinkę, i łom. To się może przydać do, do dalszej części, chociaż powiem wam szczerze, ta drabinka nie jest aż tak bardzo istotna, ale łom już jest bardziej, bardziej potrzebny, tak? Łom oczywiście też będziemy mogli znaleźć, bo to będzie jeden z celów misji, ale e, możemy, możemy sobie to postawić, dzięki czemuż tego nie będziemy mogli szukać. Także jeśli mamy wszystko opracowane, możemy klikać gotowy i rozpoczynamy naszą e, rozgrywkę.
Convert information.
Przewinięcie filmiku wstępnego, właściwie nie filmiku, tylko tego wstępu naszego, tak. Na samym starcie od razu ten łom sobie pobieramy, od razu sobie pobieramy drabinkę, od razu musimy wziąć sobie narzędzie do... W, myślę, że można, że dobrze, dobrze powiem, czekajcie, bo tu chwilkę się zagubiłem, w którą stronę mamy iść. Narzędzie do w, przecinania tego, tego wagonu. Właściwie to jest taki kwas, tak? Kwas, którym, którym otwieramy ten wagon, żeby dostać się do bomby. No i słuchajcie, przede wszystkim pierwsza sprawa, którą musimy, o której musimy o którym, na którą musimy zwrócić uwagę, to to, żeby pootwierać wszystkie wagony. Czyli wszystkie wagony musimy posprawdzać, w którymś z tych będzie bomba. Czym szybciej wagon zlokalizujemy z bombą, tym lepiej. A wszystkie te wagony, nawet które, w których nie ma bomby, warto sobie od razu założyć drilla, drillować je, z tego względu, że e, później e, będziemy musieli szukać jeszcze ładunków C cztery, które e, pozwolą nam na wejście już po użyciu tego kwasu, tak, na wejście do środka, e, do wagonu. Także wszystko tak czy inaczej musi być drillowane. Jeśli to weźmiemy na samym początku, to jest oczywiście dodatkowy dla nas plus. Jeśli któreś wagony są poprzewracane, bo tak jak widzicie, niektóre są poprzewracane na boki, yy, można yy, albo podstawić sobie drabinkę, albo jest też możliwość, żeby wskoczyć po boku tego wagonu. Jeśli klikamy spację, nie każdy o tym wie, w tym momencie niejednokrotnie możemy sobie, yy, sobie to przyspieszyć, tak? Tu już mamy save właśnie, zlokalizowałem save, także używamy kwasu. Teraz będziemy musieli, musieli chwilkę z tym kwasem czekać, chwilę nam to zajmie. Yy, możemy sobie skoczyć do góry po brzegu. Możemy sobie skoczyć do góry po brzegu i jest to zawsze jakiś tam sposób, tak? Warunek jest jednak taki, że po brzegu można skakać z kilku stron, ale oj, przeskoczyłem. Przeskoczyłem za bardzo przez ten wagon. Podnieś mnie, Damian.
Już.
E, w, możemy po prostu...
Ja widzę, że ty dalej biegasz.
Dalej biegam? O, już, dzięki.
No, ale dobra. Już cię podniosłem i widzę, że ty dalej leżysz, no.
No, podniosłeś. Gdzieś mnie tutaj w tej złapał. Nie widzę tego paralizatora. Gdzie on się schowa? E, możemy sobie albo od, od boku, albo od tak naprawdę brzegu, e, gdziekolwiek skakać, skakać po tym wagonie. Wszędzie mamy takie możliwości, ale warunek jest jeden, że ten wagon musi być ustawiony pod kątem mniejszym niż dziewięćdziesiąt stopni, tak? W stosunku do nas. Czyli jeśli jest ustawiony pod takim kątem mniejszym, w tym momencie bez problemu możemy sobie wskoczyć. Także tak, zlokalizowany wagon z bombą mamy. Tutaj już widzę, drille chodzą, także tu już nie ma problemu. Ja łomem mam, także łomem później sobie wszystko pootwieram. A tu będziemy oczywiście musieli uważać, uważać na, na snajperów, uważać na asalt. Jeśli gramy na poziomie trudności overkill, łatwo, słuchajcie, nie jest. Łatwo nie jest. Można sobie w preplanningu też, jak pewnie zauważyliście, wybrać e, możliwość wybrać możliwość e, opóźnienia asaltu trzydzieści sekund, ale powiem wam szczerze, tak naprawdę trzydzieści sekund opóźniony asalt to nie jest dużo e, i czasem lepiej wziąć sobie coś innego, coś co, co bardziej nam może, nam może w preplanningu się przydać. Ja sobie tu postawię. No, nie mogę się pozbyć tego, tego pana. No, skubany paralizator. Jak mnie nie paralizator tutaj, e, tutaj dojedzie, to mnie dojedzie, słuchajcie, jeszcze jakiś, e, jakiś snajper.
Eee, tu mnie Damian podnosi. No moi drodzy, łatwo nie jest, tak? Jeśli chodzi o tą misję, łatwo nie jest. To trzeba sobie otwarcie powiedzieć. Tak jak wam powiedziałem, jest to jedna z trudniejszych misji, jeśli chodzi o grę Payday dwa. Teren mamy otwarty, otwarty, otwarty jest też e, świat e, tego regionu, w związku z tym no, jesteśmy narażeni tak naprawdę na atak e, z każdej strony.
Padłem. Snajper.
Teraz by sobie trzeba było ściągnąć, słuchajcie, tego snajpera, który gdzieś mnie tutaj już namierza. Jest snajper. Snajper ściągnięty.
I?
No i musimy się dalej, dalej tutaj jakoś bronić. Dobrze, słuchajcie, ja podskoczę się teraz do, do pozostałych wagonów, bo tutaj już mamy potwierane. Tu gdzieś jeszcze były wagony chyba na dole. Są na dole? Nie, na dole nie ma. Tu już wagonów nie ma, był tylko jeden wagon. A tutaj miałem dwa po prawej stronie. Aha, tutaj chyba. Tutaj chyba my jeszcze nie byli. Ja tu sobie wskoczę. Nie wiem, czy tu skoczę, bo to jest taki kąt. Skoczę. Skoczę. A, co prawda, co prawda ciężko było, ale, ale bez problemu można było wejść. No i słuchajcie, teraz tak, jeśli, jak wygląda realizacja celów misji? Przede wszystkim musimy zlokalizować wagon, tak jak wam wspomniałem. Później, jeśli lokalizujemy, używamy kwasu. Kwasu, kwas polega na tym, że e, w, robi nam taką e, otwór, tak, do środka, dzięki czemu możemy później wpompować wodę i to nam będzie potrzebne później w realizacji e, dalszej części e, tej misji. E, Następnie będziemy musieli, jeśli już ta bomba będzie woda będzie wpompowana, najprawdopodobniej tu chodzi o to, żeby podczas pompowania, po pompowaniu tej wody już jest taki nacisk od wewnątrz, tak, na, na ten wagon, dzięki czemu ta C dwa sobie wtedy bez problemu poradzi. Wodę najpierw będziemy pompować z helikoptera, ale okaże się w pewnym momencie, i to też będziecie widzieć, że ten helikopter nie będzie wystarczający, w związku z tym będzie trzeba dodatkowo sobie jeszcze pociągnąć wodę ze zbiornika, który mam po lewej stronie, tak, od mojej pozycji po lewej, i wpompować bezpośrednio tą wodę do wagonu. Ale to zobaczycie w dalszych etapach misji. Moi drodzy, misję można wykonać, można wykonać i w dzień, i w nocy. Tak naprawdę i w dzień, i w nocy. Ja jedną z ostatnich misji, którą robiłem, to na Overkillu robiłem w dzień. Tą razem mamy troszkę trudniej, bo mamy teren taki okres nocny bardziej, tak. To jest taki wieczór. O, trochę tam jeszcze aby słońce zachodziło. Raczej mi to na wschód nie wygląda, taki późny, późny naprawdę wieczór. A więc słońce zachodzi. Można jednak też trafić, to jest oczywiście losowa, losowa kwestia, można też trafić, że będziemy mieli, moi drodzy, po prostu dzień, tak? I dzięki temu będziemy też lepiej, lepiej widzieć. Niestety dość często spotykamy się z bugiem, tak jak teraz słyszycie. Bug polega na tym, że E, tu mamy możliwość otwarcia jeszcze zawartości. Mamy złoto, chociaż złoto myślę, że... Nie wiem, czy, czy będziemy brali.
C B S, ty możesz ich konwertować?
Nie, nie mogę konwertować wrogów. Tak myślę, czy będziemy... Aha, już nie weźmiemy, bo sobie tam rzuciłem na dół. Myślę, że złota nie będziemy brali, nie? Tylko weźmiemy podstawowe bomby i będziemy uciekać.
Nie, nie.
Czyli tak, tutaj bomby, bomb nie ma. Musimy zlokalizować, słuchajcie, te C cztery. Przede wszystkim musimy zlokalizować te C cztery, bo później będzie nam trudniej. Teraz akurat mam między asaltem. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, gdzie jeszcze mogą być C cztery. Aha, tam jest wagon. Jedna osoba by przydało się, by się, żeby poszła ze mną.
Czekaj.
Bo tam będzie trzeba jeszcze tutaj założyć e, co najmniej dwa drille.
To ja pójdę.
Wagon jest ustawiony znowu bokiem, czyli znowu się muszę wspiąć na ten wagon. I otwieramy tak z jednej strony, z jednej strony tu nic nie widzę, otwieramy z drugiej strony. Nie, nie wiem w sumie, czy tutaj jest jakieś pudło. Nie wiem, czy to pudło można otworzyć, to może lepiej zdrilluję. Założę tego drilla i już się ten wagon drilluje. Upgrade, ktoś ma drilla?
No nie. A czy y, drilla?
Drilla, tak.
Ja mam.
To jak masz, to możesz upgrade'ować, chyba że jesteś gdzieś dalej.
A czy nie, nie, chodzi ci o upgrade, nie mam.
E, dobrze, to tak.
Upgrade'u nie mam.
E, to już było sprawdzone, tu już nie było nic. To teraz tak, musimy skoczyć się z powrotem do góry, zobaczyć jak tam z tym wagonem, bo tam jeden wagon był drillowany. Tylko nie wiem teraz, czy to już w tym wagonie będzie ta bomba. Mamy troszeczkę utrudnioną sytuację, bo kwestia wagonów też jak się one układają, to jest kwestia losowa, tak? Czasem się układają na kołach, a czasem się układają na boku. Jeśli jest na boku, to jest trudniej, bo wtedy się trzeba na każdy wagon wspinać. E, tutaj nie widzę, żeby cokolwiek było. Jeszcze patrzę z drugiej strony. Z drugiej strony też nie ma. To słuchajcie, pytanie, gdzie mamy teraz te bomby? Albo jeszcze jakiegoś wagonu nie znaleźliśmy, bo tutaj te wagony, które, w których byliśmy, nie
Ej, Cloaker, Cloaker. Koło tej zero.
idę. To już nie widzę, żeby tutaj była jakaś zawartość dodatkowa.
Jakby ktoś jeszcze wypić wziął tego tasera.
Pomogłem. Ściągamy cloakera.
Dzięki.
Jeszcze jeden tutaj z... O, tu snajperzy jeszcze są, słuchajcie. Snajpera by ktoś ściągnął, byłoby fajnie.
Ja mam mało H P.
O, dobrze. Z jednej strony przynajmniej ściągnięty. Przynajmniej tak myślę, że ściągnięty snajper.
No ammo trochę.
Jeszcze mnie cloaker próbował dojechać od tyłu. E, tutaj z jednej strony raz, że, raz, że mamy otwarty świat, dwa, że e, no trzeci raz.
E, Cloaker tam biega. Słyszałem.
No ile razy ten cloaker będzie próbował mnie, mnie dojechać?
E, ammo by się przydało.
E, też by mi się przydało. E, kto miał ammo? E, Rutek, tak?
Ja mam.
Mikrut.
Rutek ma ammo. Rutek, dostaw amunicję w takim razie.
Gdzie ci ją dostawić?
Tu gdzie jesteś? Tu gdzie jesteś, myślę, że będzie w porządku. Uzupełnimy sobie amunicję.
Szczególnie na takich miejscach, gdzie jest otwarty teren, trudno tą amunicję zbierać, tak? Czasem, a czasem w takich sytuacjach trzeba, trzeba kogoś, kto tą amunicję rozstawi. Jeśli mamy gdzieś jakiś, e, szczególnie przeciwników w miejscach, gdzie nie możemy e, dojść, tak? Dotrzeć, tak jak na przykład tutaj widzicie po drugiej stronie, czasem się respią, to w tym momencie, no, najlepszym sposobem jest po prostu rozstawienie sobie gdzieś w środku amunicji.
Ej, jak Cloaker cię przewróci, to to się liczy, jakbyś e, padł?
E, chyba nie. Chyba nie, chociaż powiem Ci, Damian, też nie jestem tego pewny, bo czasem mi się wydaje, że, że później ktoś bardzo szybko życie traci, mimo wszystko, że, że nie padł tak normalnie od paralizatora czy od, od, od kul.
E, buldożer chyba. No, tam jest dal, dal, daleko buldożer.
A sobie tu, albo w sumie najpierw tego snajpera ściągniemy. Dobrze, snajper leży. Tu ma apteczkę, więc się nie muszę martwić, że, że ktoś mnie dobije. To sobie apteczkę pobiorę. Wjeżdżają nam tu, słuchajcie, ostro. I to bardzo ostro. Ale ja się najbardziej martwię tymi C cztery. Ja nie mogę tych, słuchajcie, C cztery zlokalizować.
E, buldożer! Mhm, i padłem.
A, gdzie jesteś? Ty jesteś na górze. Już lecę. Zejdę jeszcze raz na dół. E, albo my jakiś wagon ominęli. Tu by się, słuchajcie, przydała jeszcze pomoc e, do mnie. Bo nie wiem teraz, gdzie...
E, buldożer wpiął się na wagon.
Gdzie znajduje się ten ostatni wagon. Słuchajcie, tu sprawdzałem, tak? Tu chyba nie było nic. Jeśli my tych C cztery nie zlokalizujemy, to będziemy mieli później dość poważny problem, tak? Bo, bo czym później zlokalizujemy, to będzie gorzej. Teraz tak, tego nie można otworzyć.
E, te czwórki są w takiej torbie?
Tak, w torbie, no.
No to tam jest jakaś torba, tam daleko, daleko.
E, to jest torba ze złotem, bo to jest torba ze złotem, którą znalazłem, otworzyłem, ale...
Ale tam daleko, nie w żadnym wagonie.
E, tak, tak, ja widzę. Chodzi ci o tą torbę oznaczoną, tak? Blisko mnie.
Tak, tak.
To było złoto. To było złoto, wrzuciłem, akurat mi tak niefortunnie wpadło do środka, ale i tak tak naprawdę nie mieliśmy tego złota zamiaru brać. Ale ja się bardziej martwię tymi C cztery. Bo nie mogę ich zlokalizować. Jeszcze skoczę sobie nad ten wagon.
Gdzie one mogą być? Gdzieś tak leżeć czy w wagonie?
E, słuchaj, w wagonie. One na pewno będą w wagonie te C cztery, tylko nie wiem dokładnie... E, czekajcie, tu sprawdzałem, to chyba sprawdzałem. Tylko e, mogą być e, w wagonie w skrzynkach, tak, które trzeba umom otworzyć.
A kto ma łom? Ja mam jeszcze tą pastę.
Mam łom. Łom mam, także nie ma problemu. A czy pastorz na nie będzie pocze- poczekaj. Mam coś do otwarcia, może to będzie to? Mam, mam. To była taka większa paczka, bo generalnie rzecz biorąc C cztery mogą być w dwóch miejscach. Mogą być albo w tych mniejszych, w mniejszych skrzynkach, tak? Albo w tych większych skrzynkach. Więc te C cztery trzeba po prostu regularnie sobie... Znaczy, trzeba po prostu o tym pamiętać, tak? Że najlepiej na samym początku sprawdzić, tak, gdzie one są, bo wtedy już jest na dalszą, na dalszy etap misję, misji z głowy.
No.
No i teraz słuchajcie, C cztery.
Ale ich tu wjeżdżają trochę.
C cztery podkładamy. Musimy się tutaj wycofać, jak ta C cztery będzie nam, nam się wysadzała.
O Jezu.
Natomiast, moi drodzy, jeśli chodzi o tą, o tą misję,
E, padłem, szary, szary ekran.
to w takim razie medbag.
No, biorę, biorę. Zaraz, jak sobie, jak postawię.
Poczekaj chwilkę, poczekaj chwilkę. Wiesz co, nie podnoś go. Nie podnoś go, Rutek, ja...
Ale to body mnie podnosi.
Aha. To szybko sobie, sobie pobierz tego medbaga, żebyś tu nie zginął teraz.
No.
Dobra, snajper, uważaj z tyłu. Nie widzę, nie widzę, zdjęty, zdjęty, tak? Ktoś go zdjął.
Tak, zdjąłem go.
Nie wiem, wiesz, ja go nie, zdję, nie zdjęłam.
Może przejdę lewą stroną. Jeśli, słuchajcie, macie napór wrogów z jednej strony, czasem lepiej po prostu przejść drugą stroną, ale chodząc po brzegach, uważajcie na to, żeby... E, paralizator. O, skubany, nie wziąłem go.
Długo jeszcze to potrwa?
No jeszcze, jeszcze chwilkę potrwa. Znaczy, w sumie tak naprawdę jesteśmy już po połowie, myślę. Musimy teraz dostać się do... E, do środka wagonu, tak? Zabrać te bomby. Także, panowie, zapraszam. Bo już w sumie na dole nie mamy czego szukać, ja sobie jeszcze uzupełnię amunicję. Może w sumie, Rutek, postawić tu jeszcze amunicję. Postaw tę amunicję u góry. Bo już większość czasu będziemy spędzać bezpośrednio przy tym wagonie.
Nie lepiej będzie ją do środka włożyć?
E, Wiesz co, niekoniecznie do środka. A zresztą w sumie jak uważasz, możesz i do środka włożyć. W sumie drabinkę mogłem tam z dołu wziąć, tak? Którą my tam zostawili, bo chyba można ją zabierać, ale nie wziąłem. E, Słuchajcie, po wagonie do góry skaczecie tędy. Skaczecie tutaj od tyłu, tak? Po wagonie trzeba się po prostu, e, po prostu wspiąć. No i przechodzimy do za zawartości. Słuchajcie, jeśli chodzi o, o wodę, czasem woda, z tego co właśnie teraz widzę, bo nie mieliśmy potrzeby ciągnąć ją bezpośrednio z zbiornika. Czasem jest tak, że w zupełności wystarczy nam, nam ta woda, która, którą ściągnie helikopter.
To mnie obijają ostro.
Natomiast jeśli nie wystarczy, czasem jest potrzeba jeszcze ciągnięcia ze zbiornika, tak? I wtedy nam to gra dodatkowo tą informację, informację podaje. W, Jeśli musimy ciągnąć ze zbiornika, dodatkowo musimy osłaniać, żeby nam tego nie odłączyli przy wprowadzaniu tej wody do wagonu, tak? I od zbiornika nie wyłączyli pompy i od pompy jeszcze nie poprowadzili, nie, nie odłączyli bezpośrednio linii, tak?
Padłem.
Bo od pompy też mogą, mogą linię podłączyć.
Uwaga, cloaker koło mnie kampi.
Kampi czy przyjął się?
E, kampi.
Ale nie już padł, dobra.
Kilka cloakerów tu widzę jest. Już się podnoszę.
Dobra.
I chodź Damian do góry, bo tak naprawdę już wszystko u góry będziemy musieli, e, musieli robić. Teraz już oczekujemy na escape'a, oczekujemy na helikopter. Jeśli mamy wyboru escape'a, w przypadku helikoptera, to już będziemy mieli tutaj gdzieś w pobliżu na miejscu, tak?
Ammo.
O, body nam padł. Nie wiem, lecieć po tego body'ego? Po bota?
No może, zawsze, zawsze jakaś pomoc, nie?
Nie wiem, czy zdążę. To już kawałek się...
A masz Inspire'a?
Nie zdążę. Nie, niestety. Niestety nie zdążyłem. Za późno zauważyłem tego body'ego. Możemy ewentualnie próbować coś konwertować, tak? Ale, ale myślę, że tu jest końcówka. To nie masz takiej większej potrzeby. E, ty zostawiłeś tą amunicję w środku, tak?
Jak ty tam na górę wlazłeś? Tam jest jakaś drabinka, czy co?
E, po wagonie.
Aha, tutaj, no.
Po wagonie do góry. E, słuchajcie, na co chciałbym wam jeszcze zwrócić uwagę, jeśli chodzi o tą misję. Chciałbym wam zwrócić uwagę na to, że e, ta misja jest wyjątkową misją o tyle, że ona jest ustawiona pod kątem. Czyli zwróćcie uwagę, mamy ostrą przepaść. Jeśli lecicie w dół, biegniecie w dół i skoczycie, jednocześnie lecąc do przodu, możecie w tym wypadku zginąć.
I tu zostać na razie?
E, ja dokładnie tak zginąłem, zeskakując z wagona. Gdyby to był teren płaski, bez problemu bym zeskoczył, tak, bez, bez żadnych strat. Natomiast ze względu na to, że, że teren jest pod kątem, jeśli biegacie... No zdążyłem. Jeszcze zdążyłem go skontrolować. Jeśli biegacie, biegniecie, moi drodzy, po prostu bez skoków, tak? Bo wtedy jest mniejsze ryzyko, że, że, że po prostu zginiecie, że padniecie, tak?
E, Taser.
Bo później niepotrzebnie tylko, tylko jedno życie schodzi. Już ci, Damian, pomagam ci, ten paralizator. Jest paralizator.
Dobra, już.
Już go przejmujemy. I teraz tak, co z tym naszym helikopterem, słuchajcie?
Tą torbę wziąć na plecy? Tą torbę na plecy brać, czy co?
Ale tak, torbę na plecy weźmiemy, bo tych to już powinniśmy pilnować. Ale poczekaj, która torba? Aha, tą, którą masz. W sumie, Rutek, chodź tutaj, weźmiemy już tą torbę, bo już tu helikopter chyba zaraz będzie lada chwila. Tak naprawdę dobrym też sposobem jest, jeśli, szczególnie jeśli byśmy grali w jakichś wyższych poziomach e, trudności, dobrym sposobem też jest e, w momencie, kiedy już dostaniemy się do tego środka e, wagonu, osłaniać się w wagonie. Powiem wam szczerze, że e, grając na Dead Wishu, próbując tę misję wykonać na Dead
No znowu?
Widzę helikopter.
Wishu, e, wykonywałem tę misję w ten sposób, że właśnie kampiliśmy się w wagonie, tak? Kiedy poleciał helikopter, dopiero wtedy e, skończył się asalt, dopiero wtedy przeszliśmy, e, przeszliśmy dalej. To jest tak naprawdę nasz wybór, jak tam sobie obieramy, obieramy styl gry. Ja się jeszcze wracam po ten ostatni, ostatnią paczkę.
E, Damian mi tam spadła. Jeśli się przeniesiesz.
No, nie mogę wskoczyć na tą górkę.
No.
Dobrze, paczka jest.
Bo ja nie dam rady, jestem za ciężki.
I myślę, że to już, słuchajcie, będzie wszystko. Tu gdzieś mnie obija. A, dobijemy go. Dobijemy go jeszcze z granata. Tego pana też sobie skasujemy, żeby nas tu gdzieś nie obijał. E, rzucając do helikoptera też trzeba uważać, ponieważ mo- mogą nam te przedmioty spaść, te worki spaść w dół. Mogą nam spaść na dół, tak? Także e, po prostu rzucając, rzucacie blisko, podejdźcie blisko do helikoptera, żeby można było, żeby one nie spadły w dół, bo wtedy musicie się niepotrzebnie e, po te nasze łupy wracać. Także moi drodzy, misja The Forest. Misja The Forest, jeszcze raz wam przypominam, jest możliwa tylko do wykonania na głośno. Wykonywać na poziomie trudności overkill, łatwa do wykonania nie jest ze względu na otwarty teren. Można wykonywać ją, tak jak widzieliście, z grinderem. Ja się rzuciłem na grindera, pomimo tego, że no tu naprawdę jesteśmy mocno bijani, tak jak widzieliście, niejednokrotnie potrzebowałem naprawdę pilnie medkitów. W związku z tym też dobrą alternatywną, alternatywą będzie wykonać tę misję pod armora, chociaż gracz Rutek był pod armora i też, jak widzieliście, ten armor był mu zbijany, tak? W związku z tym to już jest też kwestia, kwestia tak naprawdę misji, ale misję można wykonać. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby cel realizować jak najszybciej. Czym szybciej, pamiętajcie, czym szybciej zlokalizujecie C cztery, czym szybciej zlokalizujecie, w, otworzycie wszystkie wagony, tak, bo to też to jest związane z lokalizacją C cztery, tym później wam będzie łatwiej, czyli działając w zespole warto, warto się rozdzielać, potwierdzać te wszystkie wagony od razu, o wtedy już czas, czas jest o wiele, o wiele krótszy później do, do zakończenia tej misji, ale misja, trzeba powiedzieć, jest naprawdę długa, ponieważ no, mimo że to jest jeden dzień, może trwać około, około pół godziny. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się odcinek podobał, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, cześć!